A, jeszcze taka jedna sprawa. Jeżeli chcecie więcej poradników, to napiszcie w komentarzu albo zostawcie łapeczkę w górę. Zachęci mnie to do robienia takich poradników, bo fajnie się to nagrywa. Siemanko, z tej strony Wiktornex, za dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek o tym, jak zrobić prostą miniaturkę w Minecrafcie przy użyciu tej oto aplikacji, więc będziecie mieli do niej link w opisie i potrzebujecie jakiegokolwiek Minecrafta, więc zacznijmy. Zacznijmy od tego, że na razie to tutaj schowam, to nie jest potrzebne i musimy wpisać coś takiego jak tak, app data i musimy to zamknąć. Pyk i mamy folder. Jest dobrze. Wszystko pięknie, dobra, to już nie muszę nawet mieć tego. Więc wchodzimy w Minecraft, Saves. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie światy. Najlepiej sobie nazwać wasz świat, na którym chcecie mieć swoją miniaturkę i zrobić tam swojego jakby propa. Nie będę wam mówił, jak to robić, bo po prostu sobie możecie coś wybudować. Ale teraz przechodzimy do czegoś o wiele ciekawszego. Więc przechodzimy teraz do właśnie tej oto aplikacji. Więc o co w niej chodzi? Tworzymy sobie nowy projekt. Nie wiem, nazwijmy go X, byle jak, wy tam możecie byle jak. No i tworzymy. Jak widzicie, jesteśmy stworzeni. Jest to ogólnie program do animacji, ale można go też używać właśnie do robienia miniaturek. Więc zacznijmy. Zacznijmy od tego, jak dodać właśnie nasz jakby props świata. Więc robimy coś takiego, taki oto znaczek. Import for world. I wchodzimy tak. I tutaj mamy wszystkie nasze światy. I możemy sobie wybrać. Ogólnie ja to, co mam na miniaturce, zrobiłem wcześniej i to było zrobione dla jaj i nie wiedziałem nawet, że to tak ładnie mi wyjdzie. Więc jak widzicie, to jest seria, którą chcę niedługo zacząć, ale jak na razie nie zaczynam. Więc jak widzicie, musimy sobie wybrać tutaj właśnie wysokość, na jaką chcemy i tutaj właśnie wybieramy tak i sobie wybieramy to oto miejsce. No i robimy done. Jak widzimy, mamy i create. Jak widzicie, mamy całego tego pięknego prefaba tutaj. Tutaj są wszystkie rzeczy i wszystko, co jest właśnie z tamtąd. I tak dokładnie wygląda mój one block, który niedługo będzie na kanale, ale to nie jest ten one block. No i jak widzimy, mamy tutaj na przykład taką właśnie, ten właśnie z tego programu teraz będę korzystał, żeby robić miniaturki, bardzo fajnie jest. No i mamy właśnie mamy nasze miejsce. Jak teraz dodać postać? Robimy coś takiego, tak. Tutaj oczywiście możecie wybrać na przykład zombie czy coś, żeby na przykład zaraz spróbujemy, ale możecie sobie skina na przykład wybrać, nie? Wybrać sobie. Ja tutaj sobie wybiorę, bo ja mam tutaj pełno plików, wybiorę sobie mojego skina. Oczywiście możecie też brać skiny z Minecraft, którzy używają ludzie, więc no. No i tworzymy. Jesteśmy tutaj na dole. Jak widzicie, jesteśmy sobą. Jak to brzmi? Jestem sobą. Więc no. Ja robię to na mniejszym okienku, żeby mi było łatwiej, bo ja tak wolę zawsze. Wiecie, o, przybliżymy się.
Jest troszkę ciężej, ale ja wam polecam na pełnym ekranie to robić. Ja wolę tak, ponieważ mam w OBS-ie większe ogólnienie. No i mamy naszą postać, bardzo ładnie wygląda, idealnie. Ale chcielibyśmy mu zrobić jakąś pozę, co nie? Jakąś fajną pozę, żeby nie wyglądał tak sztywno. Czekajcie, ja muszę coś zrobić. Dobra, jest dobrze. Jak widzicie, możemy klikać jego dłonie i możemy je przesuwać. Jeżeli ktoś nie wie, to obrócę się bokiem. O, możemy zrobić coś takiego. To odpowiada za ramię, a to odpowiada za przedramię całe. Więc jeżeli ktoś chce ogarnąć, tutaj ma się ramię i no. Można tak ogarnąć. Można na przykład głowę troszeczkę tak zrobić. No. Możemy zrobić coś takiego. Możemy zrobić coś takiego. Możemy to potem obrócić. Zrobić coś. Czekajcie. Chciałbym takie coś. Nie, czekajcie, troszkę mi to nie wyszło, ale myślę, że o, coś takiego. No i mamy taką właśnie scenę. I teraz jak dodać przedmiot? Pewnie wielu z Was ciekawi. Czekajcie, może jednak sobie rozszerzę, więc chwila przerwy. Dobra, ekran powiększony, więc lecimy. Jak widzicie, mamy tutaj wszystko dosłownie, ale jak widzicie, niektóre propy się zaznaczyłem osobno. Mi się wydaje, że to jest chyba specjalne. Można na przykład też zrobić otwartego chesta. O, fajnie to wygląda. O, no i tak zostawimy na razie. No i mamy coś takiego. I dodamy sobie jeszcze zombiaczka, który będzie za mną, ale najpierw dodamy item. I tutaj mamy coś takiego i wybieramy sobie item. Tutaj jest pełno itemów, więc myślę, że bez problemu znajdziecie ten, który chcecie. Weźmy na przykład takie żelazo. Create. No i gdzie to jest? Oczywiście tam, gdzie powinno. <laughs> Zgubiłem gdzieś to, co powinno być, ale to zaraz się znajdzie. To jest najczęściej w jakimś takim położeniu 000. To nie jest zbyt dobrym położeniem. Czasami się właśnie psuje, ale o, tu jest to żelazo, widzicie, schowało się. Niestety, czasami się będzie chowało te przedmioty. No i dobra, pewnie powiecie, że no spoko, wszystko spoko, ale czemu ten przedmiot jest taki wielki? Otóż można zmienić skalę za każdym razem. Czekajcie, troszeczkę go pochylimy. Czemu ja usuwałem coś takiego, nie wiem. Dobra, i bierzemy coś takiego, bierzemy coś takiego. No tylko, że to jest za duże, co nie? Więc bierzemy tutaj skalę, tutaj jest skala i zmniejszamy. Czekajcie. O, tak możemy zmniejszyć bez problemu. Bez problemu możemy to przechylić. Czekajcie, ten liść mnie wkurza. O, i coś takiego. Pochylimy to. O, oczywiście, że ktoś przyjechał, super. To mi się mega podoba, najlepiej, żeby już każdy przyjeżdżał <laughs> podczas nagrywania poradników. Dlatego też rzadko nagrywam poradniki, bo nie mam po prostu jak. I mamy coś takiego, możemy jeszcze zmniejszyć skalę, żeby to jeszcze lepiej wyglądało. No i wygląda to jako tako. To zrobiłem na szybko. Jakbyście się postarali, to zrobilibyście to o wiele lepiej, tak szczerze. No i mamy taką naszą postać. Oczywiście możemy sobie dodać na przykład zombie, create. On będzie tu na dole, oczywiście.
I możemy. Co ja z nim zrobiłem w tym momencie? Czego właśnie obróciłem do góry nogami? Tak, obróciłem go do góry nogami. Dobra. Pora zrobić nowego. <laughs> Gdzie jest tu? O, idealnie się zrespił według mnie. Idealnie, wręcz. Mógłbym go. Dobra, zrobimy coś takiego, więc przesuniemy go tak. I teraz bierzemy jego całe ciało. Czasami ciężej się to robi, ale myślę, że nie zawsze będzie to wam sprawiać taki problem jak mi. Tak miało być. Dobra, czasami tutaj coś nie łapie, ale myślę, że to jest chwilowe. O! O, tą strzałkę trzeba. Nie wiem, czemu czasami te strzałki jakieś tak dziwnie mają hitboxy. No i mamy coś takiego, taką fajną scenkę. Tu oczywiście fajnie by było to powiększyć, ale to nic. No i dobra, mamy taką scenkę, chcemy ją zrobić o w takim stylu. Więc robimy coś takiego, czekajcie. Coś mnie wkurza tutaj. Oczywiście to, ale kamera. I możemy tutaj sobie dodać kamerę, tylko nie pamiętam, w którym to było miejsce. O, tutaj create. Jak widzicie, możemy sobie pracować tą kamerą, tą kamerę sobie obracać. I co do tej kamery, ja jeszcze jej nie używałem, ale myślę, że zacznę używać, bo wydaje mi się to naprawdę niezbędnym przedmiotem przy tego typu miniaturkach, gdzie właśnie mam na przykład pół okna zawalone czymś. No i dobra. No i możemy zrobić coś takiego. Czekajcie, jeszcze trochę bliżej. Troszkę w bok. Czekajcie, no żółty. Daj mi żółty. Jezu, jak ja tego nie lubię. Dobra, zrobimy coś takiego. I tu będzie żółty, idealnie. No i znowu, i znowu. No i mamy coś takiego. Ja zawsze lubię tak w boku. Jeżeli lubicie inne miniaturki, to możecie to zrobić inaczej. No i mamy coś takiego. Jak to wyrenderować teraz? Najlepiej jest niestety robić to wszystko na green screenie, ale zaraz powiem dlaczego. Więc robimy coś takiego. Pyk. Tutaj oczywiście bierzemy HD albo Full HD. Remote background, no to to nie jest zbyt dobre. I save. I zasejwujemy tam, gdzie chcemy. W moim przypadku będzie to pulpit. No i zapisane. No i jest. Tylko teraz Wam właśnie pokażę, dobra. Cyk, scena trzecia. I jak widzicie, to wszystko, to się w ogóle włączy. Jak widzicie, jest taki przybrzydły, jest to, dobra. Jest taki przybrzydły ten, dlatego mówię, że warto to robić na green screenie. No i są cienie. Jeżeli nie chcielibyście cieni, to najlepiej jest po prostu ustawić tak światło, żeby było idealnie nad postaciami. Można też słońce przerzucać, jeżeli ktoś nie wie. To jest szybki poradnik taki. No i mamy coś takiego, no. To niezbyt ładnie wygląda. Niestety, ja wam mówię, ale najczęściej ja to bym na przykład przykrył jakimś znakiem czy coś, czy po prostu bym to usunął, czy no, mówiłem, robić na green screenie jak zwykle, bo no, na green screenie wyglądałoby to o wiele lepiej. No ja mówię, ja to zrobiłem na szybko, no to oczywiście można sobie usunąć albo po prostu przyciąć i jakieś inne tło jeszcze tu dodać, co nie? Albo zrobić tak, że to samo zdjęcie, tylko że z innej perspektywy.
I to ucięcie to tutaj byłoby można wkleić w Photoshopie. Ale dobra, mamy coś takiego, już nawet wychodzi. Idziemy do sceny drugiej, idziemy do Photoshopa i oczywiście tworzymy nowy 1920 na 180. No i wsadzamy to tutaj. No i mamy coś takiego. Oczywiście, jeżeli chcielibyście green screenie, to wiecie, no to robicie na green screenie. Może ja, wiecie co, żeby specjalnie wam pokazać, to zaraz do was wrócę i już będę miał tą postać całą z tym zombiakiem na green screen. Dobra, jest taki green screen. Troszeczkę tu światłość zrobiłem, ale tam można po prostu lampę dodać. Tak jak mówiłem, tak jak się na przykład dodaje światło, tam będzie taki znaczek lampy, więc myślę, że z tym nie będziecie mieli problemu. I widzę, że coś się z Adobe zepsuło, więc czekajcie, przechwytywanie okna. Może nie automatycznie, tylko o tak. O, teraz jest o wiele lepiej. No i teraz przechwytywanie jest idealne. Więc dobra. No i mamy taką scenkę. No i chcemy teraz wyciąć to całe tło, no bo jest brzydkie, co nie? No jest brzydkie, jest brzydkie. No i teraz robimy coś takiego jak magiczna gumka. Tutaj oczywiście się zgadzamy, no i ucinamy wszystko, co jest niepotrzebne. Oczywiście tu nie będzie jakoś ładnie, ale można po prostu podlecieć normalną gumką i to wytrzeć. Czekajcie, bo ja mam tu od innych miniaturek. O, no i po prostu usuwamy niepotrzebne rzeczy. Bez problemu to się da zrobić tak, żeby green screen był jednolity, na przykład w samym już programie ułożyć scenkę. No jak widzicie, już nie mamy tego loga tutaj, które zasłania nam naprawdę dużo, bez sensu jest takie wielkie logo według mnie. Ale cóż zrobić, muszę na czymś zarobić, więc jak widzicie, mamy coś takiego. No i cyk, czekajcie. O, no i jest dobrze, a raczej tu jeszcze tylko to bym poprawił, leciutko dosłownie. No troszkę mu przyciąłem, Ctrl Z, nie. To musi być idealnie, czekajcie. No, prawie. No, teraz mu to za mocno przyciąłem. Dwa piksele bym, o, no może być. No tutaj akurat mi zaczyna wychodzić spoza okna, już mnie to stanowczo za bardzo irytuje, więc po prostu podlecę i zmniejszę i wtedy pyk. No jest pięknie. Więc no, możemy bez problemu zacząć robić całą miniaturkę. Najlepiej jest wziąć sobie tło z jakiegoś filmu, którego mieliście. Ja na przykład takie właśnie niektóre filmy miałem. Teraz znajdę jakiś film i wrócę do Was z jakimś spoko tłem. Dobra, znalazłem idealne według mnie tło. Zrobiłem je prosto z gry. Najlepiej właśnie tak zrobić. No jak widzicie, mamy to tło. Tylko że ono jest takie średnie ogólnie pod względem tym, jak pasuje do tego tła. Czekajcie, warstwę. Przerzucimy sobie ją pod bohaterów. No i to tło tak dziwnie wygląda, więc teraz zaznaczamy sobie to tło, jest zaznaczone i bierzemy sobie coś takiego jak rozmywanie. I to rozmywanie bierzemy tak i rozmazujemy całe tło, żeby lepiej to wyglądało. No i o wiele według mnie lepiej to wygląda. Pokazał mi to mój kolega Kropek, więc wielki szacun dla niego. Pokazał mi to.
Teraz ciężko będzie tu cokolwiek zrobić, jak to wszystko będzie wymagało ode mnie, no. No i dobra, mamy tu całość. No i bierzemy tą postać. Cyk. Możemy coś takiego zrobić. I na przykład ten taki standardowy tekst youtuberów. Czekajcie, nie wiem czemu, ale cały czas mam coś takiego. Powinienem mieć zawsze to 120, które ja zawsze używam. A może być 129. Przeżyłem na przykład 100 dni one block. Nie wiem, czemu mam taką mega dużą przerwę tutaj pomiędzy tym a tym. Nie wiem, coś mi się ostatnio pierniczy z tym. Może po prostu zmienimy na, nie wiem, Comic Sansa. Nie, Ariala. Cyk. No i możemy tutaj zmienić na Ariala. Bez problemu. Nie wiem, czemu cały czas jest coś takiego. Może to zmienię tutaj. O. Nie mam pojęcia. Jakoś dziwnie to działa, ale no, dobra. Nie wiem, coś mi się tu pokiełbasiło z tym. No, całkowicie. Mi się dziwnie teraz. Nie mogę tego zwiększać za bardzo. Pod względem takim. No i back. Przeżyłem 100 dni one block. No i mamy coś takiego, nie? No i mamy taką miniaturkę. Cyk, warstwy. Nie wiem, czemu to tak źle działa, ale tak bywa, tak bywa. Niestety coś mi się ostatnio właśnie kiełbasi. Obrys możemy też dodać. Obrys dla mnie jest fajny ogólnie, ale tu widzicie, że wygląda trochę słabo, więc trzeba go trochę zmienić. To jest jeden z tych moich szybkich poradników, bo ostatnio nie miałem co nagrać, albo nie miałem czasu co nagrać jakiegoś fajnego gameplaya, albo ostatnie gameplaye były takie średnie, więc postanowiłem nagrać poradnik. Kropek też chciał, ale powiedziałem, że to był mój <laughs> pomysł. Ja żartuję. Może lepiej, wiecie co? Przeżyłem. Lepiej jest właśnie dni one block. Przeżyłem 100 dni one block. No i według mnie to o wiele lepiej wygląda. No i ja na przykład zawsze dodaję sobie, no, zawsze dodaję sobie, wszystko ładnie się nagrywa, ładnie. Dodaję sobie zawsze logo, żeby, nie to żeby wspierać tę grę, tylko chodzi bardziej o to, że po prostu, żeby wiadomo było, o jaką grę chodzi, co nie? Chociaż zawsze wiadomo, o jaką grę chodzi, ale nie zawsze, nie zawsze. Ja zawsze tak wstawiam po prostu. No i mamy takie coś, mamy takie ładne logo, no i mamy taką ładną miniaturkę. Według mnie jest spoko. Bardzo fajna, chociaż ten Iron mógłby być lepiej trochę zrobiony, ale to już nie jest. No i oczywiście plik, zapisz jako, zapisz na komputerze.
Ja to zawsze zapisz jako robię, żeby jak coś to poprawki zrobić, co nie, zawsze tak jest lepiej. Oczywiście jeszcze jest jedna rzecz, którą można zrobić, którą też polecam wam robić. Ja tego przed chwilą nie zrobiłem, jestem debil. Zrobić coś takiego, że bierzemy te dwie postacie, wchodzimy w te wszystkie efekty. O kurde, wy tego nie widzicie. Dobra, więc po prostu musicie się zdać na mnie. Musicie wziąć takiego jak obrys i w tym obrysie musicie sobie podmienić. Możecie to zrobić w każdym programie. I najlepiej, może nie aż taki, ale taki i na przykład złoty. Złoty jest chyba najlepszy na takie coś. O, no i teraz wygląda dobrze. Możemy zrobić jeszcze coś ciekawego, coś co znam bardzo dobrze. To było gdzieś tutaj, YouTube. Nie pamiętam gdzie, o tu jest, ale nie, to teraz nie to. Bierzemy coś takiego jak takie efekty. To jest taka spiralka, nie wiem, o widzicie, coś takiego. I bez problemu możemy teraz wziąć gumeczkę, magiczna gumka i możemy pousuwać te ciemne elementy. Te ciemne elementy są najgorsze. Białe są lepsze, ale chyba zależy, jak chcecie. Tam są o wiele gorsze te czarne, bo one jakoś tak źle wyglądają na tym banerze. O, i to czarny środek też sobie możemy. No i teraz możemy to sobie bez problemu powiększyć. Możemy sobie zastosować krycie na na przykład 50. Krycie, jeżeli ktoś nie wie. No i teraz wygląda to nawet, tylko ten środek mi tu nie pasuje. Fajnie by było to na przykład zakryć. O, coś takiego. Chociaż teraz znowu. O, coś takiego. Bierzemy sobie gumkę i bierzemy sobie twardość na 0. To jest trochę za mało. Cyk. Jeszcze jest trochę za mało. Cyk. Może nie aż taka, ale taka. I robimy coś takiego. Takie obrotowe, żeby to tak jakoś wyglądało. Troszeczkę za mocno. Cyk. O, dotąd będzie idealnie. To resztę sobie zmazujemy. No i teraz bierzemy to. Pod to. Mogę pod to. Dziękuję. No i teraz wygląda to jako tako. Według mnie mega fajnie. Ja już tam to wyrenderowałem. No i no, możemy to jeszcze raz wyrenderować. Zapisz jako, zapisz na komputerze. Dlatego zawsze nie robię eksportu, bo często robię po prostu zmiany jakieś. Ja oczywiście zapisuję byle jak. Ok. I mamy. Mamy miniaturkę. Zaraz wam ją pokażę. Scena 3. Wychodzimy. To jest ta. Proszę bardzo. Według mnie mega ładna. To właśnie zrobiliśmy dzięki tej aplikacji Mine, jak to się nazywało? Mine-animator. Można tym też animacje robić, ale mi to tam bez różnicy. Według mnie mega fajna, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!